Witam serdecznie, tu tarocistka Ania. Zapraszam na czytanie roczne na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok osoby spod znaku lwa. Sprawdzimy, co dla lwów słychać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jaki ten rok będzie? Będziemy rozkład robić na, z podziałem na kwartały, czyli dla, dla poszczególnych kwartałów przyjrzymy się, jakie energie dla lwów się pojawią w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ok. Popatrzymy też na energię ogólną na cały rok, jaka będzie. Weźmiemy z przełożenia kartę, ale też dla każdego kwartału pociągnę kartę rady. No i na koniec przesłanie anielskie, które może da Wam jakieś nowe spojrzenie na to, co usłyszycie i co będzie działo się w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dla Was, lewki. Mhm. Popatrzmy, co tam dla lwów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Lwy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, na co mają zwrócić baczniejszą uwagę, czym się będą kierowały, zajmowały w tym roku. Oczywiście pamiętajcie, lwy, że jeżeli z Wami ten rozkład nie będzie rezonował, bo w ogóle jest na przykład nie dla Was, to patrzcie w ascendencie, albo w Księżycu, albo w Wenus, albo w Marsie. Popatrzcie, jakie macie znaki i, i słuchajcie horoskopu dla tego znaku. Może będzie dla Was bliższy. Czyli mamy lwy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i patrzymy. Leweczki. Ciach, ciach, ciach. O! Hm. Lwy mają energię manipulacji, czyli albo lwy uznają, że muszą kimś pomanipulować, żeby zacząć coś nowego i zakończyć coś starego, albo podjąć jakąś decyzję, albo kończąc, podejmując decyzję o końcu, pamiętajcie lwy, żebyście się nie dały zmanipulować. To jest też karta, ją odkładam na bok, bo to będzie karta, która tu będzie energią na cały rok. Być może będzie to rok dla Was pod takim hasłem, że jakąkolwiek decyzję podejmujecie, cokolwiek decydujecie robić, to patrzcie, jakie są koszty w porównaniu do zysków, czyli taki bilans zysków i strat, tak? Czyli ile tracicie, a ile zyskujecie, idąc jakąś e, daną ścieżką. Ok, popatrzmy, co tam dla lwów w pierwszym kwartale. Mhm. Nie spieszcie się w pierwszym kwartale, ale też patrzcie na, co, na to, co macie, nie rozmarzajcie się.
Mhm, ale efektem będzie jakiś nowy początek. Czyli dla lwów pierwszy kwartał będzie przebiegał tak, że lwy sobie najpierw odpoczną. Odpoczną sobie, dadzą sobie czas na decyzję, czas na zaczęcie czegoś nowego. I jakiś nowy pomysł na jakąś nową rzecz lwy będą miały w tym pierwszym kwartale i coś nowego zaczną. Słuchajcie, to jest karta głupca, to jest karta nowego początku, ale takiego zupełnie nowego, czyli gdzieś, gdzie jesteście na pierwszym etapie, nie wchodzicie w jakiś proces, proces z jakąś pozycją, ale zaczynacie coś zupełnie od nowa i to będzie jakieś wasze marzenie i karty mówią, nie przegap tego marzenia. Pilnuj, żeby, żeby jakaś okazja nie minęła ci koło nosa, jakaś okazja do zaczęcia czegoś nowego, ale też pamiętajcie o tym, że zaczynając z pozycji karty głupca coś nowego, możecie być naiwni, bo jeszcze nie macie doświadczenia w tym obszarze, w który właśnie wchodzicie. Czyli możecie paść ofiarą, w cudzysłowie, naiwności. Karty mówią, bądź czujny. Mhm. Bądź czujny, dlatego tu mamy kartę, która mówi nam, nie spiesz się. Nie spiesz się, przemyśl swoje decyzje. Co w drugim kwartale? W drugim kwartale a, będziecie czegoś żałować, ale karty mówią, nie zmieniaj perspektywy, bo patrzysz z dobrej dla siebie strony. Aha. No i teraz może się zadziać tak, że ten początek był, te, był po jakimś końcu czegoś, czyli podjęliście decyzję o końcu czegoś i możecie w drugim kwartale jeszcze tego żałować, czyli myśleć sobie, kurczę, jakbym nie skończyła tamtego, albo jakbym nie weszła w to nowe, to by coś tam, nie? Czyli taki czas na leczenie ran. I dajcie sobie ten czas na to odżałowywanie, dlatego że zakończy się ta żałoba w... i nie zabierajcie sobie tego czasu na refleksję, dajcie sobie, bo tu karta Wisielec mówi o tym, że będę, że zmieniam perspektywę, wy ją macie na pozycji negatywnej, więc to jest tak, jakbyście sobie nie dali czasu, nie dali pozwolenia, nie dali prawa do tego, że możecie zmienić zdanie. Wy możecie zmienić zdanie, natomiast przemyślcie to dokładnie, dajcie sobie czas na to odżałowanie czegoś, czego by to nie dotyczyło, bo to nie musi mieć związku z pierwszym kwartałem, to zupełnie może być jakieś inne zdarzenie, ale może też mieć związek. Więc jak sobie dacie czas na odżałowanie, to skończcie to odżałowywanie jeszcze w tym drugim kwartale, czyli do końca czerwca, bo karty mówią, jeżeli przetrawisz ten żal, przetrawisz tą żałobę po, żałobę po kimś lub po czymś, będziesz osobą doświadczoną i z tego doświadczenia będziesz mogła dalej czerpać. Mhm. Czyli tu mamy nawiązanie dalej do tej karty badania zysków, bilansu zysków i strat. Mhm.
Okej, co tam w czwartym, w trzecim kwartale? No i tak, jak już będziecie osobą doświadczoną z przemyśleniami, to w następnym trzecim kwartale stwierdzicie, że zostawiacie to wszystko, co macie i idziecie zupełnie inną stronę. Mhm. Okej, wyjdziecie z jakiegoś uzależnienia, albo, albo karty mówią, uwaga, żebyście się nie dali zamknąć w jakiejś klatce, w jakimś uzależnieniu, w takim poczuciu, że coś was bardzo ogranicza i nie potraficie, coś was trzyma w miejscu, nie potraficie pójść dalej i będziecie walczyć o to, żeby móc pójść dalej, żeby móc zajść tam, gdzie jest ten księżyc, zostawiając cały swój bagaż niepotrzebnych rzeczy, których nie warto dalej nieść ze sobą przez życie. Uda wam się wyrwać z tych mieczy, troszkę was to będzie kosztowało takiej walki, współzawodnictwa, natomiast pójdziecie dalej, pójdziecie w trzecim kwartale dalej. Nie będzie to takie nagle hop, siup wyrwane. Będziecie się musieli wyplątać z pewnych rzeczy, udowodnić komuś coś, ale uda wam się wyjść z tego wszystkiego i pójść tam, gdzie chcecie. Jak w takim razie będzie wyglądał czwarty kwartał? No i pięknie, i rozwój, i nowy początek, być może jakiegoś uczucia, być może jakiegoś projektu, coś nowego, coś, co będzie związane z emocjami. Mhm. Ale uważaj, żebyś z tym nie został sam, lwie. Uważaj, żeby gdzieś twoja pozycja i twój komfort życia się w grudniu nie zachwiał. Mhm, czyli nowa relacja, być może zawodowa, być może osobista. Być może ona mówi, znajdziesz osobę swojego życia, będzie to miłość twojego życia i przestaniesz być sama po prostu. Być może to też tyle znaczy, ale uważaj na złamane serce. Czyli ta relacja jednak może spowodować, że albo ty jeszcze, lwie, nie dojrzałaś do niej, nie dojrzałeś, albo to będzie krótkotrwałe zauroczenie. Piękne, ale krótkotrwałe. Być może będzie też tak, bo to w zależności, wiecie, musicie szukać swoich energii w tym, co mówię, bo to ogólne czytanie jest, że przekalkuluj-, przekalkulujecie i stwierdzicie, że nie, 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 mam takie doświadczenia tu, że jeżeli wejdę w ten nowy związek, to znowu ktoś mnie zrani, więc wolę zostać sama. I to nie jest dobre myślenie. Zaufajcie sobie, zaufajcie sobie, że nawet jeżeli coś się zadzieje nie tak, jak chcecie, to, no to cóż, to kolejne doświadczenie. Mhm. A kolejna blizna na sercu w zasadzie nas wzmacnia, chociaż w momencie, kiedy ta rana się dzieje i ją dostajemy, wydaje się, że, że tym razem ta kolejna rana to nas po prostu już zabije.
Dacie lewki radę. Popatrzmy jeszcze na kartę właśnie, na kartę radę, na kolejne kwartały. Karta, karty rady na kolejne kwartały dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla lwów. No, karta rady na pierwszy kwartał dla lwa nam się tu już obróciła. Paź kielichów. Mhm. W tym, w tym momencie, jeżeli będzie zac-, będziecie tu zaczynać w pierwszym kwartale coś nowego, po tych przemyśleniach, po, po tym jak złapiecie tą okazję, okazję i nie przegapicie, to dwie rzeczy. Dbajcie o swoje dzieci, o emocje, jeżeli macie oczywiście dzieci, o emocje tych dzieci w tych zmianach. Dbajcie albo dbajcie o swoje wewnętrzne dziecko, żeby je dopieścić, żeby to wasze wewnętrzne dziecko, czyli ta wasza strona, która potrafi się cieszyć z drobnych rzeczy, która potrafi tańczyć, śpiewać i nie zwracać uwagi na to, co sobie pomyślą inni, to żebyście po prostu zadbali o tą swoją stronę waszej osobowości, waszej duszy, ducha czy waszego wnętrza. Karta też mówi, że to może być początek, że ten początek, który się tu pojawi, to będzie jakaś nowa szkoła, ale właśnie związana, kurs, warsztat, rozwój wasz w kierunku związany z kompetencjami miękkimi, związany z emocjami i będzie tego dotyczył. Jaka rada dla lwów? Słuchajcie, sypią się te karty. Poczekajcie, poczekajcie. Jaka rada dla lwów na drugi kwartał dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Lew, drugi kwartał dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Rada wygląda tak i to jest diabeł. Mhm. I właśnie, i to karta, która mówi nam o tym, że uważaj na uzależnienia albo wyjdź z uzależnień. I tutaj nie mamy kielichów, więc nie chodzi o, o jakieś nałogi typu y, alkohol czy jakieś używki inne, ale uważaj na to, żebyś nie utknął, lwie, w tym użalaniu się nad sobą. Masz pożegnać, czas żałoby jest nam potrzebny, bo musimy, musi minąć ileś czasu, żebyśmy mogli zostawić i odżałować pewne rzeczy, żeby ten początek miał sens tutaj. Natomiast uważaj, żebyś się nie uzależnił, żebyś się nie użalał nad sobą, żebyś nie był taki roz... Poczekajcie, bo mi słowa brakło, rozżalony, żeby to nie było rozżalenie. Mhm, żeby to nie było rozżalenie, żeby, żeby znowu popatrzeć na ten bilans zysków i strat. Pamiętajcie o tym, bo to jest wasza karta przewodnia, albo żeby ktoś was nie wmanipulował, czyli dajcie sobie ten czas na przemyślenia, dajcie sobie ten czas na to, żeby, Żeby móc te doświadczenia przerobić w sukces i móc je wykorzystać, czyli przetrawić je. Mhm. Tylko nie uzależniajcie się od utyskiwania nad sobą. Jaka rada na trzeci kwartał dla lwów? Rada na trzeci kwartał dla lwów. Mhm. Dwójka mieczy. Tu będziecie mieli problem z podjęciem tej decyzji, ale ją podejmiecie. Będziecie mieli problem z podjęciem tej decyzji o odejściu, o tym odczepieniu się, bo to będzie trudne, żeby wywalczyć sobie tą wolność na, najnormalniej w świecie. Możecie nie widzieć rozwiązania, nie wiedzieć, jak to zrobić. Dajcie sobie też prawo do takiej niewiedzy, ale dacie radę i w końcu to rozwiązanie znajdziecie. No dobra, i rada dla lwów na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rada dla lwów na czwarty kwartał. Popatrzcie, no i popatrzcie, piątka mieczy, piątka mieczy to jest ta sama karta. Czyli patrz na to, żeby cię ktoś nie wmanipulował, żeby ktoś w coś, nie? W jakiś związek, w jakąś relację, żeby ktoś cię nie wykorzystał. Żeby ten zysk z tej nowej relacji czasami nie spowodował, że będzie on mniejszy i że te straty będą większe. Czyli ta nowa relacja, która się pojawi, bądź czujna, żebyś nie dała się zranić, ale też zaufaj sobie, że jak przyjdzie czas i pora i będzie ten czas na to, żeby zadbać o siebie, to ty wiesz, kiedy to masz zrobić, bo masz te doświadczenia lwie z drugiego kwartału. Mhm. Dbaj też o swój dobrobyt, nie daj się komuś po prostu materialnie wykiwać, komuś, kto być może wejdzie w jakiś związek z tobą, a potem będzie chciał cię gdzieś materialnie oszukać, nie? I gdzieś ta twoja stabilizacja materialna się zachwieje. Dobrze, słuchajcie lwy, dla was taki rok czujności, czujności i badania tego, co robicie i każdej decyzji pod kątem tego, jakie to dla was będzie, co dobrego z tego dla was wyniknie, nie? Okej. Słuchajcie lwy, życzę wam przecudownego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To, że wyjdziecie mądrzejsi po tym roku i będziecie, i się rozwiniecie, i będziecie mieli więcej w sobie energii i zasobów, to, no to jasno stąd wynika, bo będziecie przeżywać różne rzeczy. Życzę Wam sił, życzę Wam mądrości do tego, żebyście mogły przeżyć. I teraz składając Wam te życzenia, uświadomiłam sobie, że nie wyciągnęłam przecież dla Was jeszcze karty anielskiej. Już naprawiam to zaniedbanie. Karta anielska na ten rok dla lwów. No dobrze, że się zorientowałam, bo by wszystkie znaki miały, a lew nie.
Karta anielska dla lwów. Taka, słuchajcie. Kreatywność. Anioły radzą, byś odkrył, lwie, swój twórczy potencjał. Kreatywność to energia przygody i zmiany. Może stanowić zapowiedź nowej idei, inspiracji do napisania książki, zrealizowania artystycznej wizji czy nowego projektu. Tu. Końcówka, no niekoniecznie końcówka, ale generalnie e, pierwszy kwartał. Daj się ponieść wyobraźni. Jeśli nie wiesz, jak ukierunkować tę siłę, może, możesz czuć się zaniepokojony lub zniechęcony. Poproś zatem, mhm, tu masz zniechęcenie, poproś zatem swojego anioła, by pomógł ci skierować twoją twórczą energię na rzeczy naprawdę tego warte. Tu macie odejść tam, gdzie ta twórczość wasz jest i jest coś, co was rozwinie. A tu będziecie mieli problem ze znalezieniem drogi. Anielska mądrość przypomina ci, że jesteś współtwórcą w boskim dziele tworzenia. Korzystaj ze swoich mocy z rozwagą i radością. Rozwaga i radość, rozwaga i bilans zysków i strat. Afirmacja dla lwów na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Cieszę się moimi siłami twórczymi i wykorzystuję je dla najwyższego dobra. Dziękuję Wam, lwy, bardzo. Życzę jeszcze raz przepięknego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i do usłyszenia na następnych czytaniach. Pa, pa!